There was a time I used to look into my father's eyes.
Siema wszystkim, z tej strony BlueRwolf. Zapraszam was do obejrzenia odcinka z serii Margonem z Wojem. Tak, to już nasz trzeci odcinek i yy, jakby odcinek chciałbym, rozpoczynając odcinek chciałbym zaprezentować pewien mod, mod, który zaraz sprawdzę, jak się nazywa. Aktywne dodatki to jest a, klawiatura eliksirów. Jest to taki epicki mod, bo ma się tutaj y, nazwy eliksirów. Wpisuje się nazwę, ja tutaj kupiłem właśnie u gościa. Bandaż, wpisujemy bandaż i skrót na, załóżmy na przykład Q. Teraz zapisujemy. Kiedy wciskamy Q, to ten bandaż automatycznie nas ulecza. To jest epickie. I dzisiaj mam zamiar wam zaprezentować dwa questy. Tutaj wojowniczki Kseny i strażnika Randgara. Dobra, zacznijmy od Randgara. Nie napiłbyś się czegoś, chcesz, mogę ci pomóc. Dobra, koleś chce się napić wina. To zaraz załatwimy. Nudzi się. I mamy od gościa wziąć karty. Już wcześniej... Yy, Brudona. Już wcześniej go spotkaliśmy. On jest yy, jakby na zachód. Taki południowy zachód. Jest tu stąd
We were so young. I think of her now and then. I still hear the songs reminding me of a friend.
na gry. Poczysty bandaż. Groźny Brudon. Chyba się spotkał. Nie wiem. Z hardkorowym koksu. Wiesz, fajtowali się, kto jest bardziej groźny. Czy Brudon, czy Koksu. Oczywiście Koksu wygrał, bo jak mu pokazał omlet z trzydziestu jajek, to Brudon się obsrał majtki za przeproszeniem i wymiękł. Bandaż Brudona. On wygląda tak samo jak
Mój, mogę mu oddać swój, no.
See, heaven's got a plan for you. Don't you worry, don't you worry now.
A jak po to wino idziemy do Werblin, więc ogólnie pokażę wam, jak stąd dojść do Werblin, bo to jakby tą serię chcę połączyć razem jakby taki ala gameplay poradnik. Czyli jakby nie mówię o tym, jak wy macie robić, tylko wam podpowiadam, co możecie zrobić i jak wykonać questy. O tak. No właśnie i wspominałem też, dobra, zaraz powiem. O, nalewka Kseni. <laughs> Nawet słabsza od bandaża, ale jest jedenaście. No i jest za darmo. A teraz strażnika Redgara. Yy, jak oni mówili, to ja może nie, nie będę ekspić. Idziemy stąd. Tutaj mam rzecz. Nie dobra, i tak będę musiał tutaj wrócić. Idziemy do najpierw Brama Północy. I z tej Bramy Północy będziemy mogli dojść do Werblin, bo nas to jest jakby my jesteśmy bardzo niedaleko, bo każda profesja ma jakąś od, od, określoną odległość od y, miasta. I my jesteśmy koło Werblin tutaj. Schodzimy do chyba Gór Ziębowych, albo nawet tutaj możemy. Nie, po prostu idziemy na bok. Idziemy w lewą stronę i jesteśmy w Werblin. Prosto i na temat. Skinie. A właśnie, jak zdobywa się co dziesięć poziomów ma się, można zmienić skina i wreszcie oddadzą mi ciuchy, bo nie chcę chodzić w tej pieluszce. A właśnie jeszcze mówiłem, właśnie zastanawiam się, jak zrobić intro. Właściwie wiem, jak zrobić intro, ale w ogóle no, zastanawiam się nad motywem tego intra, wie-, wiecie, jaki zrobić, coś taki w stylu. W jak, jakim stylu? O! Nie ma dla mnie zadania. Sfora dzikich psów. O, epicko. Ja, pa-, ja pamiętam, gdzie jest gospoda. Tu. O cholera. Y, już sobie ściągnąłem ten... Daj winko i nie gadaj. Y, jakby ściągnąłem już sobie tą aplikację Stoper, ale i tak zapomniałem ją włączyć, więc to jest naprawdę y, taki żal. Ja chyba zrobię specjalnie timelapsa, żeby mm, sprawdzić, ile mi się już nagrało. Jednocześnie mm, Ustawiałem sobie stoper, więc pokonam stwory tych dzikich psów yy, i zrobię timelapsa, w trakcie którego wrócę już do naszej wioski. Lubię dziki tys. Dziki pies. A ogólnie dzi-, a, dzi-, same dzikie psy, dobra. Fajtuj się ze mną, piesku. Dziki pies. Dlaczego ten gościu wykonuje tak prostego questa? Muszę pokonać te wszystkie psy przed nim. Tak. Ja super jestem. No i co, zatkało? Aha, aha. Byłem przed tobą, lamusie. Nie lubię w ogóle takich graczy. Znaczy fajn, fajna jest gra o tyle, że jest tutaj jakby świat, że chodzi się z kolegami jakby tutaj i z innymi gośćmi, ale jedyną głupią rzeczą jest to, że czasami ci jakby mopki zabierają. Zabiłem te psy. Wow, zły eliksir, o, ale on jest super. Przynajmniej mnie uleczy. No właśnie, i teraz bandaż, widzicie? Naciskam Q i mnie bandaż leczy tutaj. Teraz... Czego? O właśnie, teraz zrobię timelapsa koło tutaj takiego drzewka, na którym rosną skóry. Yy, timelapse! Dobra, już do, doszedłem do Rangara, żeby oddać mu winko. I okazało się, że już nagrywam całe osiem minut, więc zostało nam tylko trzy minuty, ale spoko. Więc mam dla ciebie wino, proszę. Orzeźwiającego winka, no. Proszę. Hełm strażnika to jest super hełm. Jest napisane cios krytyczny, e, plus jeden procent, siła osiem, pancerz dziewięć. Ten hełm jest o wiele, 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 wiele lepszy od tego, który my mamy. Jeszcze tutaj krytyka zwiększa, czyli mam już dwa procent do krytyka. Epicko. I właśnie jak zauważyliście, może mam ósmy poziom. Już spełniłem wszystkie zadania z tej wioski. Pójdziemy do handlarza po, po ostatnie rzeczy, które możemy wziąć. Szeroki miecz. Yy, dobra, najpierw kupimy długi miecz. Stalowa tarcza. Kolczygi nie. To... To wszystko. Chyba... Chyba tak. Dobra, może być. Tutaj zwiększymy sobie pancerza. Tarczę. Już weźmiemy ten bicz, bo my nie jesteśmy jakimiś biczkami, co się będą biczować, tylko wojownikami. Tak.
Dobra, posprzedaję te rzeczy niepotrzebne. Szałwia też nie jest potrzebna. Nakietek też nie jest potrzebny, nie. To jest... Chociaż nawet nie za bardzo, ale dobra. Stawię go. Mięso ja już nie będę. Nie, nie zniżyłem się do poziomu mięsa. Dobra, wszystko jest ładnie uporządkowane i uciekamy z tej wioski. <clears throat> Na tym poziomie zacznę zabijać wilki i spotkamy się w Itan. Jakby dla osób, które nie będą wiedziały, gdzie to jest, Itan jest po prostu, tutaj jest napisane na tej mapce Werbin, po prostu idziemy z buta do Itan, co jest da- daleko, ale jeszcze zaprezentuję wam modziak w Itan, który pom- pomógł mi i może wam pomoże w tym. Na razie.